Cześć, tu Magda z Patterns. Dzisiaj porozmawiamy o wełnie, a dokładnie o wełnie merino, o jej zaletach, jak i wadach. Wełna merino ma wyjątkowe właściwości. Można by się pokusić o stwierdzenie, że jest to materiał zbliżony do ideału, jeśli chodzi o takie dzianiny całoroczne. Niektórzy zresztą twierdzą tak, że jest to materiał idealny. Ale spokojnie, dzisiaj porozmawiamy zarówno o plusach, jak i o minusach wełny merino i sprawdzimy, czy rzeczywiście warto zainwestować w ubrania z wełny merino, czy lepiej wybrać inne materiały. Choć tak naprawdę wełna merino jest z nami już od wielu, wielu lat, to dopiero w ostatnim czasie zrobiło się o niej naprawdę głośno. Dlaczego? Po erze nadkonsumpcji zaczęliśmy się troszczyć o naszą planetę, która głośno mówi stop ubraniowym wysypiskom śmieci. Zaczęliśmy jako konsumenci sprawdzać metki, interesować się tym, gdzie ubranie zostało uszyte, właśnie z jakich materiałów zostało wykonane. Przestaliśmy kupować ubrania tylko na jeden sezon i zaczęliśmy wybierać projekty bardziej jakościowe. I tutaj merino i minimalizm idą ze sobą w parze, więc sprawdźmy, jakie zalety i wady ma ten materiał. Zacznijmy od tych pierwszych, bo tutaj uwaga, spoiler, wełna merino ma zdecydowanie więcej zalet niż wad. I taką pierwszą, najważniejszą jest izolacja termiczna. Kiedy temperatura na zewnątrz spada, włókna wełny merino kurczą się i utrzymują ciepło generowane przez nasze ciało. Dzięki temu nawet taka cienka koszulka, która jest jak mgiełka, jest bardzo lekka, ogrzeje nas w bardzo chłodne dni. Będzie utrzymywała właśnie to ciepło, które jest generowane przez nasze ciało i dzięki temu będzie nam komfortowo. Świetnie się sprawdzi właśnie jako pierwsza warstwa założona pod spód jakiegoś swetra, bluzy. I wełna merino jest też idealnym materiałem na lato, dlatego że kiedy na zewnątrz robi się gorąco, jej włókna się rozszerzają i pozwalają naszej skórze oddychać i naturalnie się wychładzać. Dzięki temu nie mamy uczucia takiego przyklejonego ubrania do siebie, jakiegoś mokrego kompresu. I co jest też świetne, wełna merino posiada naturalny filtr UV o wysokości 50, który jest porównywalny z tymi najwyższymi filtrami SPF, które nakładamy bezpośrednio na skórę. 2. Prosta pielęgnacja, czyli samooczyszczanie się włókien wełny merino. Spokojnie, jeśli pomyślałeś lub pomyślałaś, że wełna merino jest trudna w obsłudze, trudna w pielęgnacji, to wyprowadzę cię z tego błędu. Tutaj Jest to materiał, który jest bardzo inteligentny, bardzo to sprytnie sobie natura wymyśliła, że takich ubrań nie musisz prać po każdym założeniu. Wystarczy, że koszulkę czy jakiekolwiek inne ubranie wykonane z wełny wywiesisz na zewnątrz, a włókna wełny merino samooczyszczają się i regenerują w kontakcie z tlenem. I rano taka koszulka będzie gotowa do założenia. Ale spokojnie, <laughs> nadchodzi taki dzień, kiedy tę koszulkę trzeba uprać, więc wtedy należy przede wszystkim albo wyprać ją na programie w pralce, na programie do prania wełny lub ręcznie, no ale zapewne jeśli użytkujemy takie ubrania na co dzień, to pralka <laughs> będzie najlepszym rozwiązaniem. I najważniejsze jest to, żeby nie wirować, prać w temperaturze 30 stopni, nie używać płynu do płukania, prać w płynie przeznaczonym do prania wełny, na przykład biały jeleń. I z wełną merino można być też bardzo eko, bo to nie oznacza, że jeśli mamy jedną koszulkę z wełny, to musimy ją nastawić pustą pralkę z jedną koszulką. Bo kto powiedział, że na przykład bawełnianych czy innych ubrań, które można prać właśnie w niskiej temperaturze, nie można uprać z ubraniami wełnianymi. Oczywiście można. Należy wtedy te ubrania wstawić właśnie na program do prania wełny, użyć płynu do prania wełny i po skończonym praniu wełniane ubrania wyjąć, a te, które zostały bawełniane już lub jakieś inne, nastawić na wirowanie. I to wszystko. 3. Odprowadzanie wilgoci na zewnątrz. Wełna merino odprowadza wilgoć z dala od skóry, dzięki czemu nadaje się idealnie do uprawiania sportów, czy to biegania, jazdy na rowerze, na nartach, chodzenia po górach. W takiej koszulce czujemy się cały czas komfortowo, wszystko dzięki łuskowatej konstrukcji włókien wełny merino i samooczyszczaniu się, co powoduje ograniczenie rozwoju bakterii, które są odpowiedzialne za nieprzyjemny zapach. I tutaj w porównaniu do innych syntetyków, czy nawet naturalnych materiałów, no, wełna merino zdecydowanie z tymi właściwościami bije na łeb, na szyję te inne materiały. Wełna merynosów, nawet mokra, pozostaje ciepła, co w przypadku na przykład bawełnianej koszulki jest niemożliwe. Ona robi się nieprzyjemna, zimna w dotyku i tutaj jest świetny taki przykład, kiedy jesteśmy na trekkingu w górach, mamy mokre plecy, wchodzimy na szczyt, wieje tam wiatr, jak to w górach, pogoda bardzo szybko się zmienia i w takiej bawełnianej koszulce dochodzi do natychmiastowego wychłodzenia organizmu, a wełna merino pozostaje ciepła, miła w dotyku i nadal nas grzeje, więc wracamy z takiego trekkingu bez żadnego uszczerbka na naszym zdrowiu, bez żadnych przeziębień. 4. Delikatność dla skóry.
Wełna merino nie gryzie. I tak na przykład jak zestawimy sobie wełnę merynosów z wełną owczą, która równie jest znana ze swoich właściwości termicznych, daje nam ciepło, ale równie <laughs> znana z tak zwanego gryzienia. A wszystko dlatego, że włókna wełny owczej są zdecydowanie grubsze od tych włókien z wełny merynosów. Wełna merynosów ma 2 razy cieńsze włókna i dłuższe od tej owczej wełny, a także jest pięciokrotnie cieńsza niż ludzki włos. I tutaj wszystko się kryje w mikronach, czyli właśnie w grubości włókien. Wełna merino w momencie, kiedy się styka ze skórą, te włókna są na tyle cienkie, na tyle delikatne, że one się uginają i nie doprowadzają do podrażnienia naszej skóry. Jest ona bardzo delikatna dla skóry, nawet tej bardzo wrażliwej. Z wełny merino szyje się body dla noworodków, dla małych dzieci, dla osób z atopowym zapaleniem skóry, dla osób z nadwrażliwością dotykową. Więc wybierając właśnie wełnę merino, no nie musimy mieć tych obaw, że coś nas pogryzie. Merynos nie gryzie. Kolejną ogromną zaletą wełny merino, szczególnie jeśli myślimy o sporcie, jest to, że jest to właśnie włókno naturalne. A dlaczego jest to tak istotne? Bo zazwyczaj ubrania sportowe produkuje się z syntetycznych materiałów, z plastiku i w momencie, kiedy one mają tak bliski kontakt z naszą skórą, uwalniają pod wpływem ludzkiego potu, pod wpływem wyższej temperatury ciała bisfenole A, które przenikają bezpośrednio do naszej skóry i odkładają się w naszym organizmie, mogą wpływać na hormony, na odporność, na płodność. Po prostu są takimi zaburzaczami, a przecież sport to zdrowie, więc w momencie, kiedy dbamy właśnie o swoją dietę, o to, żeby regularnie się ruszać, to ważne jest też to, żeby zwracać uwagę na to, z jakich materiałów wykonane są nasze ubrania, bo to może mieć właśnie realny wpływ na nasze zdrowie, to z czego wybierzemy takie ubranie. Wełna merino w sporcie sprawdza się idealnie, bo pozwala naszej skórze oddychać, odprowadza właśnie ciepło i wilgoć, no i nie szkodzi naszemu zdrowiu. Jedną z mniej oczywistych zalet wełny merino jest to, że nie jest łatwopalna. Tak jak w przypadku plastiku, który jest materiałem, który jest bardzo łatwopalny, tak wełna merino nie pali się łatwo. I dobrze jest to zobrazować na przykładzie ogniska. W momencie, kiedy mamy na sobie na przykład plastikowy, poliestrowy polar i zetkniemy się z ogniem, nim spadnie na nas jakaś iskra z ogniska, czy po prostu zdarzy się, że zapali się to ubranie, to plastik momentalnie zaczyna się palić, zaczyna się topić, przyklejać do naszej skóry, co jest bardzo niebezpieczne, a wełna merino zupełnie nie. Nawet robi się z wełny merino właśnie taką odzież ognioodporną. Często strażacy mają pod spodem właśnie ubrania z wełny merino, koce gaśnicze też robi się z wełny merino. No i ostatni ogromny plus wełny merino, czyli biodegradowalność. Kiedy nasze ubranie przestaje nam służyć, się zużyje, to nie zostanie na zawsze odpadem, tak jak ma to miejsce w przypadku syntetycznych ubrań. Wełna merino jest biodegradowalna, nie zaśmieca środowiska, rozkłada się mniej więcej w pół roku, nie pozostaje po niej mikroplastik, po prostu nie szkodzi środowisku. Wełna merino wydaje się być idealna, ale ma jednak swoje wady. Jakie? Przede wszystkim dostępność. Wiele ubrań, które są dostępne na naszym rynku, ale nie tylko, też na tym światowym, zawiera bardzo mały procent wełny merynosów. Często te ubrania mają domieszkę jakichś syntetycznych włókien, poliestrowych, nylonowych materiałów, które no, tak naprawdę nie dają żadnych tych właściwości, o których wcześniej wspominałam. Jeżeli ubranie jest wykonane właśnie, nie wiem, ma 20, 30, 40, 50% wełny merino, no to nie spełnia już tych swoich termoaktywnych właściwości, samooczyszczających się, no bo kiedy połączymy naturalne włókno z syntetycznym, no to jednak nie ma to po prostu sensu. Kolejny minus, o którym warto powiedzieć wprost, to trwałość. Wełna merino nie jest tak trwała jak syntetyczne materiały, które nie zużywają się szybko. To pewnie też dlatego zalewa cały świat plastik, który praktycznie nie znika. Potrzeba wiele tysięcy lat, aby taki plastik się rozłożył. Merino jako włókno naturalne z czasem się zużywa, przeciera, zwłaszcza w miejscach, które są właśnie narażone na tarcie, tak jak na przykład pod pachami, czy jak nosimy plecak tutaj, gdzie mamy właśnie pasek plecaka. No ale coś za coś. Jest to naturalna cecha materiału i dla niektórych może być wadą, ale wybierając włókno oddychające, naturalne, biodegradowalne, no musimy się z tym liczyć, że nie jest to ubranie na lata. Często słyszymy, że merino jest super miękkie i delikatne, no ale nie zawsze tak jest, bo merino merino nierówne. Wszystko kryje się w grubości włókien, czyli w tak zwanym mikronażu. Te grubsze zaczynają się od 21 mikronów, a te cieńsze, takie ultra delikatne od 17,5 mikrona. I tak na przykład ta koszulka wykonana jest z wełny merino o mikronażu 17,5 mikrona. Ona jest bardzo delikatna, taka ultra cienka jak mgiełka. Tutaj pokażę z bliska, jak to wygląda.
Jakie cienkie jest to włókno. I to naprawdę czuć na skórze. Im cieńsze włókno, tym bardziej takie delikatne, otulające, miękkie dla naszej skóry, a im grubsze, tym istnieje większe prawdopodobieństwo pojawienia się tak zwanego gryzienia wełny. I tak na przykład kupując koszulkę w sieciówce możemy się zdziwić, że ona nie jest tak delikatna, nie ma takich właściwości, o których mówią wszyscy entuzjaści wełny merino. Wszystko kryje się w grubości włókien. Wykonane w 100% ubrania z wełny merynosów lub niemal w 100% dostępne są głównie w niemasowych sklepach online, takich jak na przykład Patterns, i często mają swoją cenę, dużo wyższą cenę niż ubrania wykonane z bawełny, z poliestru, z jakichś innych syntetycznych włókien. Czy więc warto zainwestować w wełnę merino? Moim zdaniem warto, ale ostateczną decyzję pozostawiam Tobie. Chętnie dowiem się, jakie masz doświadczenia z wełną merino, czy znasz ten materiał. Jeśli masz też jakieś pytania, to podziel się nimi w komentarzu. A po ubrania wykonane w 100% z wełny merinosów zapraszam Cię do sklepu na paterns.com.